Chwila, chwila, chwila. Robiłem giveawaya na grabarze w poprzednim odcinku. Nikt nic nie pisał, także w tym trzeba wylosować. Widzę, że napisał Adus komentarz ogień grabarz. Tak trzeba było napisać, jeżeli chce się na ogień, jeżeli na wodę, no to woda grabarz. Także ogień płynie w nim i gratulacje wygranej. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę po więcej takich odcinków. No i subskrybujcie, bo mamy już prawie dwa koła. To by było na tyle i zapraszam was do oglądania materiału. Miłego oglądania. Yo, cześć, siemanko, ja jestem Rafcio, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zadanie dnia. Odkryj terenowe schrony dla ocaleńców. Tutaj macie nawet podpowiedź, że można je znaleźć we wszystkich strefach podmiejskich tam. Także przechodzimy sobie do misji. Odpalamy sobie tradycyjnie kamienny. No i tak sobie myślę, czy ich znajdziemy tutaj. Odpalamy sobie z randomami, niech szukają też z nami. No i po tej misji będę miał na karnet, także polecam wam, jeżeli ktoś ma O G ratowanie, to sobie bierzcie, farmcie fałdolce, codziennie dostajecie jedną misję, maksymalnie możecie w trzy dni uzbierać trzy. No i potem trzeba czekać na kolejny dzień. Także przechodzimy do misji. Gdy już nas wczyta do misji, to musimy sobie tradycyjnie znaleźć jeden blue glut. Ja już sobie znalazłem. No i te schrony, jak chcecie znaleźć, to musicie sobie szukać ocaleńców po prostu. Gościu chce ode mnie broń. Dobra, dam ci. Weź sobie. Tylko więcej mi proszę nie prosić. Dobra. Chłop zobaczył Mikołajkę, mówi, święta będzie miał, dostanie prezent na Mikołajki. A mu się chyba daty pomyliły. Bo to już były Mikołajki. Jeszcze taki protip, jakby ktoś oglądał ten film i na przykład nie wiedział, jak znaleźć huśtawki, miałby zniszczyć sześć huśtawek, to musi te zniszczyć, bo te nie działają. Dobra, wracając do tych schronów, no powiem wam, że najlepiej szukać na obrzeżach, o już jeden mam. To wygląda po prostu tak, że sobie wchodzicie i macie już zaliczony. Jakby ktoś miał już szafy serwerowe, no to to jest szafa i wtedy macie zaliczoną misję. A nie zawsze są właśnie takie jak teraz, zabudowane, czasami są takie, jakbyście boksa zakręcili, co nie, takie są, z dachem oczywiście. No i na obrzeżach to najlepiej szukać, bo wtedy łatwo jest znaleźć. Jakby ktoś grał miasto, no to w środku, na jakichś dużych budynkach też patrzeć. Ja sobie pochodzę, poszukam. No i wam chyba przyspieszę film, bo to będzie trochę trwało, jak będę chodził, gadał.
O, znalazłem kolejny. Bardzo dużo jest tu szaf serwerowych. Jakby ktoś ode mnie z randomów miał, to im najwyżej wezmę. I tu alkomat też jest. Ten już zniszczę. O, mamy też Atlas. Ja dopiero co komp odpaliłem, także może mi trochę lagować. Musi się rozgrzać. Ale chciałem też, żebyście mieli ładną grafikę, żeby wam się to jakoś oglądało. Myślę, że docenicie. No i Atlas już jest. Patrzyłem, bo w budynkach czasami też są te schrony. Wystarczy, że jak ocaleńca macie, to już możecie mieć ten schron. Ja idę szukać dalej. Właśnie sobie przypnę zadanie, żeby wiedzieć, ile mam. Mam dwa na cztery. I idziemy szukać dalej. I zadanie wykonane. Teraz tylko wystarczy bronić Atlasu, aż będzie koniec. Idziemy bronić. Myślę, że wam pomogłem. Już wiecie, jak wyglądają schrony i jak zrobić te zadanie. Trzeba po prostu wejść do niego. Zwycięstwo, misja udana, także nie ma cześć. Do zobaczenia do następnego odcinka. Bye.